Cześć, zanim kolejny film, to krótko przypomnę o mojej akcji remont łazienki. Ponieważ dzięki temu, że kupiliście kilkanaście wirtualnych cegiełek, to udało mi się ruszyć z remontem. Za zebrane pieniądze zrobię hydraulikę oraz wylewkę. I być może wkrótce pojawi się pierwszy odcinek z remontu na moim kanale. Zachęcam ponownie do kupna cegiełek, pozwoli to na kontynuację prac. Będzie potrzebne jeszcze wiele materiałów. Między tymi, co wesprą akcję, rozlosuję elektronarzędzia. Więcej szczegółów na mojej stronie.
Cześć! Dzisiaj opowiem trochę o tym, jak wycinać otwory w płytkach, w glazurze, w terakocie, w różnej twardości gresach. Pokażę, jak to robić różnymi sposobami, różnymi narzędziami. Zapraszam do oglądania. Najpierw chyba najbardziej uniwersalne narzędzie do cięcia różnych materiałów, czyli szlifierka kątowa.
Do cięcia zakładam diamentową tarczę do płytek ceramicznych. Płytka, w której będę ciął, to miękka glazura układana wewnątrz pomieszczeń na ściany. Szlifierką możemy wycinać kwadraty czy inne nieskomplikowane wzory i nie powinno być z tym większych problemów. Minusy to strzępienie materiału, kurz i nierówna linia cięcia. Ale jeśli cięty kawałek ma być zasłonięty, to nie ma to większego znaczenia. Jeśli nie ma żadnych otwornic do płytek, to z wycięciem otworu na puszkę też można sobie poradzić. Wystarczy ponacinać szkliwo płytki wokół obwodu, a następnie przeciąć wzdłuż średnicy w kilku miejscach. Delikatnie pukam, wyłamując nacięte fragmenty i przy pomocy małego klucza płaskiego lub obcęgów wyrównuję otwór. I puszka ładnie pasuje. Gorzej może być z twardszymi gresami. Z cięciem w linii prostej można sobie jeszcze poradzić, z wycięciem i wyłamaniem otworu może być dużo trudniej. W podobny sposób możemy użyć multitoola z odpowiednią końcówką do płytek, ale sposób ten będzie dużo mniej wydajny i poradzimy sobie tylko z glazurą. Z gresem nie ma co się męczyć. Wyciąć otwór na puszkę możemy również wyrzynarką. Wystarczy zaopatrzyć się w brzeszczot wolframowy, wywiercić dziurę wiertłem i wyciąć. Sprawdza się tylko w cięciu glazury.
Ok, to teraz przejdziemy do wiercenia różnego rodzaju otworów.
Przygotuję najpierw płytki ceramiczne. Kilka rodzajów poprzyklejam na płytę gipsową, gdzie będę wiercił miękką glazurę, twardszą terakotę i kilka rodzajów gresów. Pierwsze wiertło do betonu. Zaznaczam najpierw miejsce wiercenia przez kilkukrotne puknięcie młotkiem i wiercę bez udaru. Jak widać, takie zwykłe wiertło za kilka złotych spokojnie wystarczy do miękkich płytek glazury. Trochę ciężej jest już z terakotą, ale wiertło też daje radę. Zobaczmy, jak to jest z gresami. Przy pierwszej płytce musiałem nawiercić się ponad dziesięć minut z przerwami, ale jakoś się udało. Z drugim gresem technicznym dałem już sobie spokój po kilku minutach. Podobnie z pozostałymi, gdzie wiercenie takim wiertłem jest po prostu stratą czasu. Może się udać, ale przy większej ilości otworów nie ma to żadnego sensu. Z pomocą przyjdzie nam takie oto wiertło diamentowe. Ponieważ nie ma ono szpiczastej końcówki, to wiercenie zaczynam ze skosa i zagłębiając się w materiał prostuję. Z płytkami z glazury nie ma żadnego problemu. Do wiercenia wiertłem diamentowym pomocny może być taki gadżet z prowadnicami do wierteł, który mocuje się na płytce, podłącza się do niego system chłodzenia i wiercimy na niskich obrotach. Dzięki chłodzeniu trwałość wiertła diamentowego będzie dłuższa. To przejdźmy teraz do płytek gresowych. Ten rodzaj ma chropowatą powierzchnię i jak widać przyssawka nie trzyma się dobrze. Chłodzić jednak możemy również w inny sposób. Wystarczy mokra gąbka. Kilkanaście sekund i otwór wywiercony. To jeszcze inny gadżet z marketu. Wlewamy tutaj wodę i przyklejamy do płytki. Niestety przyssawki nie trzymają, także nie wiem, po co w ogóle są. No dobra, przytrzymam sobie to ustrojstwo i po kilkunastu sekundach otwór wywiercony. Podobnie w ostatnim gresie, także wiertło diamentowe, choć dużo droższe od zwykłego do betonu, to jest to najlepsze rozwiązanie na płytki gresowe.
Skoro już wiesz, jak wywiercić podkołek, to przejdźmy do większych otworów.
Najtańsza otwornica za kilkanaście złotych. Ustawiam promień koła i skręcam, zaznaczam środek i wyrzynam. Robi to cudo na pewno dużo hałasu, lepiej też wycinać nieprzyklejoną płytkę, nacinając z dwóch stron. Poza tym narzędzie to nadaje się tylko do miękkich ściennych płytek. To teraz taki dosyć popularny zestaw otwornic z nasypem wolframowym. Nadaje się przede wszystkim do glazury. Mamy tu wiertło prowadzące, także najpierw przewiercamy płytkę, następnie wyrzynany jest otwór. Przy glazurze to kilkanaście sekund i po sprawie.
Przy gresach może być już różnie. Najpierw warto przewiercić płytkę wiertłem diamentowym. Pierwszy gres ciąłem kilka minut, drugi podobnie, ale z gresem technicznym już sobie darowałem, a przy twardszych materiałach może być to niemożliwe. To jeszcze taki tańszy zestaw również z nasypem wolframowym. Działa podobnie, choć trochę mniej stabilnie, bo otwornica czasem spada, zanim wejdzie w materiał. Trzeba po prostu przytrzymać. Tak to niemal identycznie nadaje się do miękkich płytek ściennych. Z gresami radzi sobie już słabo albo w ogóle. I teraz mamy najlepsze i najdroższe rozwiązanie, otwornica diamentowa. Nie ma tutaj wiertła prowadzącego, dlatego wiercenie zaczynam pod skosem i zagłębiając się w materiał prostuję koronkę. Żeby koronka służyła nam dłużej, pamiętać należy o spryskiwaniu wodą, na przykład spryskiwaczem. Po chwili otwór w glazurze zrobiony. To teraz gres. Pamiętać należy o moczeniu i wierceniu na wolnych obrotach. Bez większych problemów mamy otwór w płytce. Pokażę, jak wywiercić przy pomocy takiej prowadnicy do otwornic, kupione w markecie budowlanym. Mocuję prowadnicę do płytki za pomocą przyssawki. Można podłączyć do tego zestaw do chłodzenia. Wkładam otwornicę, blokuję prowadnicę i wiercę. Gadżet może przydatny, jeśli masz dużo otworów do wywiercenia, ale jeśli już, to warto kupić lepszej jakości, bo ten odklejał się od płytki i bardziej przeszkadzał niż pomagał. Po niecałej minucie otwór wywiercony, także koronka diamentowa świetnie radzi sobie z gresami. Oczywiście, jeśli nie kupimy takiej najtańszej, także tutaj cena, jak ze wszystkim, idzie również z jakością.
No dobrze, to by były w zasadzie wszystkie najpopularniejsze sposoby i narzędzia do cięcia otworów w płytkach. Na koniec jeszcze taki oto gadżet i kilka ciekawostek.
Zobaczmy, jak wygląda w praktyce wycinanie otworów i przy okazji przetestuję taki oto szablon, który ma w tym pomóc. Mamy przykładową sytuację, wystającą rurkę i wokół płytki. Przystawiamy szablon do narożników i otworem celujemy w rurkę. Całość skręcamy, by było sztywne. Przykładamy szablon do płytki i odrysowujemy miejsce otworu. Teraz należy wywiercić odpowiednią otwornicą. Przy okazji pokażę, jak sobie poradzić bez żadnych prowadnic do wiercenia. Bierzemy płytę gipsową i wycinamy w niej otwór. Przykładamy do płytki i wiercimy, a płyta gipsowa służy jako prowadnica.
Sprawdźmy, czy pasuje. Jak widać, jest ok. Przy pomocy takiego szablonu możemy wycinać również inne kształty. Tylko czy jest to w ogóle potrzebne? Ja jestem zwolennikiem zwykłego odmierzania i zaznaczania na płytce miarką. Pamiętać należy tylko o odjęciu szerokości fugi. Jak to jest z puszką elektryczną? Ja robię zazwyczaj większy otwór pod puszkę, odmierzam środek puszki, wycinam odpowiednią otwornicą, przyklejam płytkę i dopiero wklejam puszkę. A co jeśli źle wytniemy otwór? Wystarczy wtedy podkuć ścianę, dlatego lepszym rozwiązaniem według mnie jest obsadzanie puszek po przyklejeniu płytki. To na koniec jeszcze mała porada, żeby wiertło się nie ślizgało przy wierceniu, to zamiast pukania ostrym wiertłem na płytkę można nakleić kawałek taśmy.
I to by było na tyle. Myślę, że wyczerpałem temat. Jeśli nie i masz inne sposoby na wywiercanie otworów w płytkach, to pisz w komentarzach. A my zobaczymy się wkrótce w kolejnych produkcjach. Cześć!
A ponieważ kilka osób prosiło mnie, żebym nagrał i pokazał, jak wygląda warsztat po remoncie, to kilka ujęć z mojego miejsca pracy. Na ścianach do testów i prezentacji są płyty O S B, na ścianie po lewo boazeria i narzędzia. Planuję tu jeszcze miejsce na montaż wideo, zrobić coś z podłogą. Wcześniej jest jeszcze jedno małe pomieszczenie, także w przyszłości pokombinuję. Na razie to tyle, do zobaczenia.